To ja, Dominiczek. Tu Gang Słodziaków trzy. Pod tytułem Rola to Gang Słodziaków trzy. Główna rola to ja, Dominiczek. Ja to stworzyłem. I oraz moi przyjaciele i mój tata. Zapraszamy. Kogoś jeszcze brakuje? Dobrze. Ty, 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 ty. Juniorki. Dobra. Na trzy, cztery wszyscy mówią cis. Wszyscy mówią cis na trzy, cztery. Dobra. Ląduję. I uwaga. Trzy, cztery, cis! Cześć! Dzień dobry! Wiecie, że dziś tata mnie tutaj wygonił? Bo musiał mnie wygonić, żebym sprzedał moje powtórki aut Hot Wheels. I tata zmienił cenę. pięć złotych, bo chcę mieć dwadzieścia pięć złotych, żeby uzbierać na nowe meble. I zobaczcie, jakie mam powtórki. Mam tutaj Mustanga, o takiego czarnego, tutaj taksówkę, tutaj takiego niebieskiego, a tu, tu wózek. Znam taką piosenkę. Idę do sklepu po jagody, żeby to zjeść. Fajna ta piosenka. Słuchaliście ją? Może tej piosenki nie ma, a tam wymyśliłem ją. I mam tutaj mnóstwo ich. Pięć. Ile nas tu jest? To wziąłem tak.
Wcześniej zjadłem żelki, a kuku. Zrobię taką wam niespodziankę. Na trzy, cztery. Mówicie, kiedy już będę gotowy? Już można. Uwaga! Trzy, cztery, a kuku! <laughs> A kuku było fajne. Gdzie są klienci? Powinni już być wcześniej. Czekam długo, nudzę się. Przez ten czas pojadę sobie tym wózkiem. Ojć. Ła! Czy wam się nic nie stało? Bo strasznie wypadłem. Na czym to skończyłem? Jadę do sklepu do jagody. Jadę do sklepu po jagody. Fajnie. Może trzeba doprawić. Muszę naprawić kamerę, żeby była dobra. O. Mm-hmm. Chyba nie będzie mi już spadać ta kamera. No jakoś mówi, nie wiem. O nie. <laughs> Nudzę się. Może pośpię. Kiedy Nikoś tak sobie spał, to usłyszał dźwięk. Co się było? Co to było? Nic, to był taki jakiś sen. To był zły sen jakimś z dźwiękiem. Nadal nie przychodzą. O, kogoś słyszę. Słyszę autobus. Uwaga, dzieci, następny przystanek, sklep samochodów Hot Wheels. Bza, już chcę Hot Wheelsy. O, Nikoś sprzedaje.
Dlatego cię nie było. No tak. Lecę po samochody Hot Wheels. Zuzia, Zosia i Lucuś, jakie chcecie auta? Ja chcę... No ten żółty, odpowiedział Lucuś. A ja chcę... Może ten niebieski. O ten, ten. Pokażcie palcem, jaki Zosia chce wybrać. O ten! Bardzo świetnie, Zosiu. A teraz wszyscy będą wybierać po kolei. Hmm. Jest. Dobra, ja już idę do autobusu. Ja zaniosę wam auta. Ja chcę ten wózek. A ja chcę tego ciemnego. Ciemnego? Dobra, bierzcie wszystkie. dwadzieścia pięć złotych. Tyle tak kosztuje wszystkie auta? No tak, a jeśli byście kupili jedno autko, to by kosztowało pięć. Bo jedno autko nie lubię. Ruszymy w drogę. Poczekaj, Zosiu. Jeszcze reszta się nie ustawiła dobrze. Ach, dobra. Potem sobie zabierzecie swoje auto. Lucuś, pilnuj, żeby nam się nic nie stało. Dzięki widzowie, że pomogliście. Bez was nigdy bym nie dał rady. Wszystkie auta sprzedałem. Dzięki. Jeśli wam się podobały te auta, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek oraz także komentarz. Czy było fajnie albo coś innego. Albo jak coś pomyliliśmy. Zaczekajcie! Stop! Dzięki, Dominiczku. Ja sobie tutaj usiądę. Osiadaj, na co czekasz? Ja sobie usiądę. Jedziemy. Ojej, koszyk! Ja już polecę po koszyk. Ła! Ja usiądę sobie w koszyczku.
Dobra, przygotujcie się do jazdu. Ja będę sobie siedział w koszyczku. Ej, ej, ale ja też chcę w koszyczku. Tylko mój dziób przeszkadza. Oj tam, oj tam. Nie będzie mi się. Nic nie będzie bolało. Jeśli będziesz mnie dziobać, a ja nie chcę cię dziobać. Koniec. Metalions. Świeci złoto, jak wiaterek. A już słodziaki wracają do lasu. Koniec!